Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 19 z serii Młody Gospodarz na mapie Mazowiecka Nizina. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na nowym polu zakupionym. Pan Staszek w tamtym sezonie musiał pędzić do czegoś, ale w tym kosi nam perfekcyjnie rzepak. Chciałbym powiedzieć jeszcze, że no, zakupiłem te pole, ponieważ sprzedałem rzepak, ponieważ ja pierdzielę, trochę mniejsza cena była 2900, ale przez wejście i wyjście z serwera się zmniejszyła, ale dobra tam. Więc tak, niech będzie. Jeszcze pole 79 trafia do mnie w cenach, o, więc mamy tanie pola. Bardzo mocno tam pan Staszek mocno robi, może się przejdźmy. O, to, jak tu się wchodzi? No, o. Dzień dobry. A tu mocno się trzymam. Staszku. O, pięknie. Ale pan zwinnie to rączko po coś. Co pan robi? Pan nie zbiera! Musi pan wyłączyć i włączyć kombajn. Kliknij pan B. O, jeszcze raz. Kliknij pan B. O. Jedziemy. O, takie mocne są sprawy. Ile pan ma tam? Bardzo. Musimy dorzucić trochę, bo na przyczepie mam 0 w silosie, ale na przyczepie mam trochę i chcę już wywozić. Na tamtym też jest rzepak, więc będzie dobrze. O. Dobra. Pan Staszek tutaj perfekcyjnie, a jak pan by Staszek mógł tak się jeździć ruro do zewnątrz, to bym bardzo prosił. Bo bym sobie ładnie podjechał, jak pan sobie kosi. Wiesz, o co pan chodzi.
Dobra, to więc pan się zawróci w ten sam przejazd, dobra? Dobra, chyba się rozumiemy. Tu i tu. Bardzo dobrze. Więc jak pan tu się zawróci, to stronę i tu będzie pan jechał, rura będzie tu, więc ja to po tej stronie pojadę. Będzie dobrze, bo kurna mać. To będzie... Dobra, podjeżdżamy, zaraz będzie dobrze. Co tu się nie sypie, co? Przecież bardzo dobrze podjechałem. O, perfekcyjnie. Dobra. O, mamy stówę, proszę dalej jechać, proszę się nie martwić. Tu wjeżdżamy i jedziemy na młyn Mirek. A, jak możecie zobaczyć, zmienione teksturki drzew i trawy. To będzie w tych nowej poprawce, a poprawka wyjdzie, nie wiem, w tym tygodniu, albo teraz, albo dzisiaj, albo jutro, albo gdzieś w okolicach tego rejonu. No i dojeżdżamy, proszę Państwa, dojeżdżamy i wysypujemy. I z tej przyczepy zarobi się 9000 właśnie. A przedtem się zarobiło z 12 tysięcy. No, trochę się zrobiło o 3000 mniej. Ale to tak jest dobrze. Panie, o, pan Staszek do mnie na tym SMS-a mi wysłał, że stoi. Muszę mocno jechać.
Ale syrena, ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Mocno. Pikanie. Tu jest to, tu jest te, ciekawe. No to za chwilę. Zgaśmy go. Tu jest pół hektara. Stasiek tam wypadł z kombajnu normalnie po tym piwsku. Dobra! Jedziesz! Jedziesz! Ale zawija bączki, naprawdę fantastycznie. Tak troszkę, no za krótki by był odcineczek, więc... Za krótki by był odcineczek, więc pan Staszek przyjedzie na następne polutko. Ja będę padał kierował, dobra? Gdzie ja tutaj... O. Exit? A to jest C. Wow. Tu można przesiadać się. Dobra, wysyp pan to, co masz pan. A jest drugi. Dobra. Dobra, niech pan jadzie. Na drogę wjadzie. Tu bardzo dobrze, tylko uwaga. O, żeś ty w mordeczkę pan. Proszę pana. Tu coś. Oj. Dobra, tu w prawo. Na drogę pan niech wjedzie. W lewo. Halo, w lewo kazałem skręcać panu.
Dobra. Uwaga, tam Antek betoniarnista tam jedzie mocno. Więc niech pan uważa. Czy pan będzie szybszy od Antka? Trzeba wjechać w drogę po lewo. Po lewo! Niech pan skręca! <laughs> O, umarł. Kurwa man. Tutaj. Nie pamiętam, kto ma pole. Idziemy. I wyjedziemy tu na drogę. To pan zjedzie też w lewo na drogę. O, mocno. Dobrze. Proszę skręcić w lewo, a jaki instruktor? Jep. I teraz... O! Widzi pan ten, o! Ten rzepak po prawo, to jest pole. Niech pan kosi je. O, mocno. O, i ładny, tu jest fajny widok nawet. Nawet ładnie. Może ja zrobię zdjęcioczko jakieś czy coś? Zaraz zobaczymy. Wow, matko jedyna. No, ładnych parę zdjęcioczek naklikałem, ale to zobaczymy. Bo w poprzednim odcinku naklikałem sobie... A to czekaj, dopełnimy to przyczepę, ja tam jadę do pana Staszka. Zaraz pojedziemy tu sobie po tym. Niech się nie kapnie, że ktoś jechał. Świnie, a w ogóle te świnie mi nie były potrzebne. Znaczy te. Czy musiałem zrobić jeszcze inne zdjęcie. Jest takie tam. No. A, no, bo zapomniałem. Pod ostatnim odcinkiem była ankieta i wygrał, że będzie mod season, tam było 18 do 4. 2 dni temu. Ale to chyba nic się nie zmieniło. Ale to tak wygrywa 80% mod season, więc subcio, więc w następnym odcinku tak, to będzie już mod season, wiosna, takie tam. Dobra. To pan tu wjedzie w tego i mi nasypie od razu.
A, takie, ty, to jest bardzo dobry pomysł. Znowu nie pod przyczep, co to jest? Czekaj, trzeba podciągnąć go. O, dziękuję bardzo. Jedziemy dalej. Tędy pojedziemy sobie. A, będzie tutaj jakieś takie poletko. Przy poletko tam też rzepakiem też można kupić, ale to chyba już nie teraz, bo... A później kupić te pole i będzie takie długie pole. To będzie fajne, no. Jeszcze muszę zobaczyć, o co chodzi z tymi, bo te pola są jakieś czarne. Tak nie powinno chyba być. Chyba. Coś powinno być. Nie wiem nawet. Ale to aż za czarno to wygląda. Tu nie patrzcie na to słomę, bo to jakieś takie tam... Nieważne. Ty, a tam tak czarno nie ma. Stój! Dobrze. Ty, a tam czarno nie ma? Tu jest czarno. Nie wiem, ja może zostawię to w spokoju. Bo... Ty, a co tam rośnie? Dziwne. No niech będzie. Dobra, może oto takim akcentem wywozu na skupi oraz tego pana Staszka bardzo pozdrawiamy. Możecie napisać pozdrawiam pana Staszka. Więc zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, więc do następnego, cześć!